Któregoś dnia Bóg spojrzał na ziemię i postanowił, że od teraz w grach będą wychwalać jego imię. I było to dobre. Postanowił natchnąć jednego z deweloperów. Ale coś poszło nie tak. O kurwa! Coś naprawdę poszło. Całkowicie się zjebało.
Że co? Że mam grę zrobić? Dobra. Wyścigi. Nie przepadam za nimi, choć przyznaję, że od czasu do czasu przejadę parę tras Forza Horizon czy parę kółek we wciąż dla mnie fantastycznym Motorstorm Pacific Rift. Kiedyś wgrałem w zjebane wyścigi traktorów czy inne gówna, ale... No właśnie, ale nic. Absolutnie nic nie jest w stanie przygotować cię na to, co zobaczysz w Zoo Race. Choćbyś wciągnął tonę koksu, nie dasz rady. Taki to ciężar. Zoo Race należy do uwielbianego przeze mnie gatunku gier religijnych i o mój Boże, gdybym był chrześcijaninem, katolikiem, to bym był poważnie wkurwiony takim podejściem do sprawy. Ale po kolei. Gra jest drugą częścią gry Noah Adventure. Jeśli myślicie o SNES-owej gierce, o której odpowiadał Rolf, jesteście w dużym kurwa błędzie. Jest to zupełnie inna gra, ale na tą abominację przyjdzie jeszcze czas. Grę określiłbym mianem wyścigów, gdzie wybieramy jakiegoś zwierzaka i zapierdalamy po jednej z 8 plansz, unikając przeszkód. Tyle w skrócie, ale ja pierdolę, ile wiader gówna bym nie wylał na to chujstwo, to i tak będzie za mało. Aż nie wiem, od czego zacząć. W grze jest fabuła, po części powiązana z wydarzeniami biblijnymi. Dobrotliwy, łagodny Bóg zapowiedział nadejście ogromnego sztormu, który utopi 99% populacji. A jedynie Noemu powiedział, aby zbudował arkę i zabrał po parze zwierzaków z każdego gatunku. Bo zwierzaki widocznie też zawiniły tymi swoimi chujowymi, słodkimi mordkami i trzeba je wszystkie wymordować, bo tak będzie lepiej. To znacie z lekcji religii. To, co dopowiada gra, to jakim skurwysynem i sadystą był jebany Noe, jego banda z wyroli.
Po powodzi Noe postanowił radować się na swój zjebany, skrzywiony, zwyrolski sposób. Kazał zbudować reszcie bandy przypierdali tory, po których będą się ścigały uratowane zwierzaki, a także wykopał w ziemi ogromną dziurę, gdzie zwierzęta miały bawić się i tańczyć. Słabo wam? Kurwa, to dopiero początek. Warto wspomnieć, że gra dzieje się w czasach Noego. Pamiętajcie o tym, będzie to kurwa niezwykle ważne przy moich kolejnych przypierdalaniach się do tego chujstwa. Na początek wybierasz sobie zwierzaka, może być świnia, koń i inne biedne istoty. Każdą z nich określa parę parametrów. Na przykład świnia najlepiej pływa, a koń najszybciej biega, a kuguar skacze. Potem wybierasz jedną z plansz i strumień parującego gówna zaczyna wylewać się z monitora na twoją zdziwioną twarz. Już z początku widać, że zjebali cienie. Nie wiem, jak można spierdolić cienie w grze, przecież to jest do chuja pana generowane automatycznie. Jak to można spierdolić? Wychodzą zwierzaki. W czasach Noego mieli już światło uliczne. Nie wiedziałeś? Znowu spałeś kurwa na religii. Posłuchajcie tego głosu.
Set. Go.
Jakbyś się pytał, co to kurwa za opóźniony w rozwoju komentator, to powiem ci, że to sam Bóg, więc teraz cofnij to, co powiedziałeś, wychędożony przez konia, bluźnierco! Zaczynasz zapierdalać. I tak, słowo zapierdalać tutaj jest odpowiednim zwrotem. Po zjedzeniu leżących na ziemi przysmaków, na przykład pizza, lód, hamburger, zaczynasz zapierdalać jeszcze szybciej. Potem skoki przez płotki, które ktoś jebnął bez żadnego zastanowienia. Potem zaczynają srać kruki, jak wdepniesz w gówno, to przestaniesz zapierdalać i to jest niedobre. Potem jakiś tunel, wpadasz w otchłań, kurwo niewierna, zginiesz, koniu śmierdzący, roztrzaskany na miazgę o twardą ziemię. Ale nie, wpadasz do wody. Niedługo później jebane zwyrolskie przydupasy Noego na biedne zwierzęta zrzucają beczki z wybuchającą substancją. Cóż za radość po przeżytej powodzi. Może od razu z tej radości wsadzicie im w dupę granat ostatecznego rozpierdolu. Jeśli uda ci się dotrwać do końca ten czyhający na twoje życie i zdrowie w każdej sekundzie wyścig, dobiegasz do tego zwyrola Noego, na flagach hasła wychwalające Boga i szalom. Szalom, kurwa, cieszę się, że mnie nie zabiłeś, sadystyczna mendo, byś zgnił w męczarniach, parchaty dziadu. Nie pozwólmy oparom absurdu opaść za szybko. Po wygranym wyścigu masz całkowicie z dupy scenę. Oto sadysta Noe zapierdala w wąwozie. Gdzie zapierdala, zapytasz? Zanim odpowiem na pytanie, zobacz to. Do Noego zaczynają strzelać petardami. Scena jak z Call of Duty. Noe wśród wybuchów bohatersko prze naprzód. Ale gdzie? No kurwa, na niewielki placyk, gdzie nocą widziana jest tęcza, a zwierzaki tańczą w rytm radosnej muzyki.
Obok zambrudery Noego, jak widać, aż ich nosi, że nie udało im się dzisiaj nikogo zamordować albo chociaż trwale okaleczyć. W drugim wyścigu wybieram innego zwierzaka. Już na ekranie ładowania Bóg jest przedstawiony jako przeszkoda. Ciekawe, ale co tam? W tej planszy mam statki pirackie, znaczy, że ktoś uratował się z tej powodzi. Piraci i chyba Egipcjanie, też może to egipscy piraci, chuj, nie wiem. Tutaj biedne zwierzaki mogą spłonąć żywcem albo zostać zgniecione przez ogromne betonowe słupy. Chwalmy Pana! Jakby tego było mało, znów beczkami napierdalają akolici Noego, a następnie biedny zwierzak musi przepłynąć basen pełen piranii, a w końcu dobiec do Noego. Cóż za przeprawa, miłosierny sadysto Noe. W kolejnej planszy nosorożec trafia na normalną ulicę z przystankami i znakami. Wspomniałem, że akcja dzieje się grubo przed narodzinami Chrystusa. Tutaj na biednego zwierzaka wypuszczane jest stado jebanych słoni, których nie ma możliwości ominięcia, a pod koniec dumnie pręży się flaga Konfederacji. Jakież emocje, jaka celebracja. Po chuj Noe te zwierzaki ratował, jak chce je zmiażdżyć, podpalić czy wysadzić w powietrze. Ale myślisz, że już widziałeś wszystko, co? Chuja tam widziałeś! Kolejny wyścig jest nawet lekki w porównaniu z poprzednimi. Owszem, piranie, beczki, zmutowane świnie, stemple próbujące cię zmiażdżyć, ale najlepsze na koniec. Balony z napisem Kocham Boga wypełnione wodorem, które po zetknięciu wybuchają. Wybuchają ci prosto w ryj, paląc skórę i wypalając gałki oczne. Nie wiem, kto tą grę zrobił, ale chyba do chrześcijan to im zajebiście kurwa daleko. Kolejna mapka pokazuje, że piguły weszły za mocno i kurwa tak, jest poziom z pociągami. W grze o biblijnym Noe i jego zawodach jest poziom z pociągami. I wyobraź sobie, że obok pociągów są dinozaury, albo dinozaury spychające pociąg do rzeki. A najlepszy moment? Zapierdalasz po torach jak lokomotywa Brzechwy, a tu nagle z przeciwka drezyna na czołówkę zapierdala. Nie masz gdzie się ukryć. Panika majty osrane, nagle jedziesz sobie drezyną, niszczysz jakąś zaporę, pociąg spada i wybucha, niszcząc kolejne wagony o billboard z cytatem z Biblii. Brawo, kurwa, wygrałeś kolejny wyścig. Noe jest smutny, że przeżyłeś, ty chuju, kurczowo trzymający się życia jak gimbus komórki na osiedlu dresów. A cóż w tej mapce nas czeka? Aha! Wyjebanie zwierzaka rakietą w kosmos, tak! Wypierdolenie dosłownie w kosmos, a dokładnie na księżyc, bo dalej trwa wyścig na księżycu. Noe bez skafandra, twardy skurwesen, znów niepocieszony, nawet brak tlenu nie chce cię zabić, chuju! Chwalmy Pana! Jakie to jeszcze pomysły rodzą się w głowie Noego? A może wyjebać zwierzęta z armaty? Proszę bardzo!
O!
Samolot leci. Tak, nawet bombardowanie samolotami tych biednych zwierząt też jest w tej chrześcijańskiej grze, bo tak należy czynić. Nie czytałeś Biblii, więc się nie wypowiadaj. Twórca czytał i tak było. W ostatniej mapce zwierzaka wystrzeliwują z katapulty, który spadając przebija się przez jakieś witraże i rozpierdala się o ziemię, a wokół bombardują samoloty. Noe, pierdolony ocalały, który musi wyżyć się w sadystyczny sposób na tych biednych zwierzakach. Jaki to wizerunek wystawia osobie, która jako jedyna została ocalona przez Boga. Jak to się ma w ogóle do wszystkiego? Czy gra posiada błędy? O kurwa, mógłbym napisać o tym całą księgę, aż nie wiem od czego zacząć. Że zwierzęta potrafią zablokować się do góry nogami, że w niektórych mapkach Noe to jebany wielkolud, a w innych jest normalny, że po skończonym wyścigu nadal możesz wyjebać zwierzakiem z mapy i zgaśnie wtedy światło, a postacie będą czarne nawet w kolejnej cutscence. Czy wreszcie można wyjść poza planszę w każdej mapce i nie zajęło mi to dłużej niż 2 minuty, aby wykminić, jak to zrobić. Latanie ponad planszą, pod planszą, wszystko da się zrobić, jest możliwe w tej pokurwionej grze. Aha, nie wspomniałem o muzyce. Zmaganiom zwierząt, które chcą ujść z życiem, przygrywają radosne pieśni zaśpiewane do jakichś chujowych plików MIDI pobranych z sieci. Wprowadza to całkiem absurdalny klimat. Chuj tam, że chcemy cię wysadzić beczką, zbombardować, wrzucić piranią na pożarcie, czy wypierdolić w kosmos wodorem. Bóg cię kocha, śpiewaj z nami.
I said I need some time to find shelter.
Poza wyścigiem masz jeszcze opcję uruchomienia Creature Party. Z grubsza polega to na tym, że zwierzaki Noe tańczą na dance floorze. Kurwa, tańczą to za duże słowo. Kręcą się jak jakieś zasrane spinery albo robią inne dziwne rzeczy. To jest niepojęte, co się tu odpierdala. Teraz skumajcie, gość, który zrobił to gówno na oficjalnej stronie Zoo Race, sprzedaje jebane poduszki i pokrowce do telefonu z grafikami z gry. Jakim trzeba być bezczelnym chujem? To ja już nie potrafię tego okiełznać, to jest niemożliwe. Grając w Zoo Race myślałem, że to mi się śni. Odwiedzając tą zasraną stronę nadal myślałem, że mi to się śni, że to nie może być prawda, ale jest to kurwa najszczersza prawda. Nie mam słów, aby skomentować to gówno. Faktem jest, że gra jest teraz darmowa. Wcześniej ten skurwysyn kazał sobie za to płacić. Ten pierdolony chujek powinien zapierdalać na galerze. Wśród bombowców, piranii, beczek i balonów z wodorem powinien zapierdalać po jebanym Eufracie tam i z powrotem.
Kurwi pomiot. Brakuje mi słów, aby go obrazić bardziej. Po raz pierwszy od niepamiętnych czasów brakuje mi obelg. Skoro jakiś jebany sandał tak przedstawia katolicyzm i chrześcijaństwo w postaci jakiejś kurwiej gry, gdzie zadaniem jest po prostu przeżyć, potem chce za to pieniądze i kurwa zgarnia hajs na jakiejś chujowiźnie z netu z grafikami, to w jakim świetle go stawia? Zrób kurwa nam wszystkim przysługę chuju, wsadź se w dupę rakietę i wystrzel się na księżyc. Chwalmy Pana!
Cast not away your Holy Spirit away from me.